W czerwcu było ogłoszenie, że szpital się bilansuje, a już w marcu było, że 9 milionów zadłużenia, to ktoś w tym momencie podawał złe informacje. Od tego jest nadzór, jest kontrola, jest zarząd powiatu, który powinien odpowiedzieć, czy w czerwcu były złe informacje, czy teraz są złe informacje. Czyli to jest po pierwsze, czyli nie wiemy, jaki stan finansowy jest naprawdę. A po drugie, nie przedstawiono propozycji alternatywnej, nie przedstawiono programu naprawczego, żebyśmy mogli przyjrzeć się, czy na przykład dobry program naprawczy, pewna restrukturyzacja, nawet może troszeczkę zatrudnieniowa, nie wydźwignie tego szpitala z tych zobowiązań wymaganych. Jeśli do tego by doszło, to moglibyśmy powiedzieć, że były szczere chęci, były alternatywne rozwiązania.
Panie Jadziu, podaj do pani.
Do tego nie dochodzi, to znaczy, że to jest pretekst do tego, żeby pozbyć się samorząd, żeby się pozbył swoich jakby zobowiązań i swoich konstytucyjnych jakby obowiązków, bo to on odpowiada za stan zdrowotny społeczeństwa lokalnego i przedkłada to na spółkę prawa handlowego i wtedy już będzie prezes spółki, rada nadzorcza, oczywiście profity dla pewnych osób, natomiast dla pacjenta będzie to dramat.
Dziękuję. Jeszcze dodatkowo się wszystko niszczy, co jest dobre. Zaczęło się od zniszczenia pogotowia w Darłowie. Znaczy utrudnione, już było raz. Usiłowano zlikwidować oddział w Darłowie. Nie pozwoliliśmy. Teraz najpierw trzeba było zwolnić dyrektora, który moim zdaniem, ja tutaj pracuję, tak, dawał sobie radę.
To już mówiliśmy o tym właśnie.
To trzeba teraz dać człowieka, który się, no moim zdaniem, nie zna, po to, żeby można było właśnie to zrobić, co się teraz robi.
Proszę Państwa, jest to demontaż systemu ochrony zdrowia, dezorganizacja, jest to wyprzedaż naprawdę polskich szpitali i będzie uwłaszczanie się na majątku narodowym, na majątku publicznym.
Zwolnić ludzi
To, co nasi ojcowie, rodzice wypracowali, będzie wyprzedane. My nie jesteśmy przeciwko prywatyzacji, ale niech prywatny podmiot, niech wykupi ziemię, niech wybuduje budynek, niech wyposaży w sprzęt specjalistyczny, niech zatrudni specjalistów i staje potem do konkurencji.
Panie Jadziu, spojrzy pani.
Proszę bardzo, ale nie uwłaszczać się na majątku publicznym, na majątku naszym narodowym, na naszych dorobku naszych rodziców i naszych dziadków.
i z taką ogromną szkodą, bo to przecież ludzie będą umierać. Nie, my pogotowie nie będzie działać, będą ludzie umierać.
No poseł nie może mówić.